Cześć, jestem Tomek, a to jest kanał Koniec Bycia Singlem. Dziś opowiem o typach mężczyzn, w jakich zakochują się kobiety i wykorzystam do tego typy filmowe. Zapraszam! Cieszę się, że znowu się widzimy. Kolejny tydzień, kolejne możliwości, kolejne wyzwania i kolejne działania nasze, chrześcijańskich singli oraz na stronie e, koniec bycia singlem kropka p l. Serdecznie zapraszam Was na to, żebyście tam zajrzeli, bo można skorzystać z naprawdę bardzo, bardzo fajnych wydarzeń, które organizujemy i z ciekawych atrakcji, a także niektórych szkoleń, które są związane właśnie z tym, jak przestać być singlem oraz dla par. Drodzy Państwo, przechodzimy do tematu, bo po to właśnie się spotkaliśmy. Kim są mężczyźni, których pragną kobiety? Jakimi są osobami i jakie są zagrożenia w tych typach mężczyzn? Oczywiście mówię tu o przykładach, które są wyciągnięte z filmu, więc też te przykłady jakby są w jakikolwiek sposób nacechowane pewnymi elementami. W związku z tym trzeba wybrać z nich te, które są fajne i te, które są niefajne. Trzeba zaznaczyć te cechy, które są bardzo pozytywne, te, które są negatywne, te cechy, które chcesz wziąć i te cechy, które chcesz odrzucić. Ale będziemy mówili o konkretnych typach. Typach facetów, którzy są w jakiś sposób utożsamiani z takim bohaterem. Pierwszym z nich, który wybrałem, to jest William Wallace z filmu Braveheart. Może kojarzycie, grał go właśnie Mel Gibson. Dla mnie jest to jeden z najbardziej fascynujących filmów, ponieważ pokazuje on gościa, który poświęca swoje życie, który chce zmienić świat, który chce pokonać problemy wynikające tam pomiędzy, wszystko się dzieje na Wyspach Brytyjskich i tam są walki pomiędzy północą a południem. Kim, z czym? Obejrzyjcie film, naprawdę warto. W każdym razie taki facet jest gościem, który bardzo podoba się kobietom z tego powodu, bo on działa za ideą. Chce robić i chce zmieniać świat, chce bronić jakiejś idei, która dla niego jest ważna. Chce być mężczyzną, który cały świat chce zbawić. I czasami niestety zapomina o tym, że wokół niego istnieją ludzie. Zapomina o tym, że przez pewne jego działania e, ktoś może umrzeć, ktoś może cierpieć, ktoś coś może boleć, na przykład z tęsknoty za taką osobą. No właśnie, taki mężczyzna z jednej strony może dać ci poczucie, że jesteś naprawdę świetnym bohaterem, bo to jest super bohater, ale z drugiej strony może dać ci poczucie takie, że możesz czuć się odepchnięta, że możesz czuć się zapomniana, że możesz być zawsze na którymś miejscu z kolei, a nigdy nie na pierwszym. Taki mężczyzna, który wydaje ci się świetnym takim frontmanem, który naprawdę potrafi zaciąg- za sobą ciągnąć tłumy, może zdarzyć się, że będzie niestety zapominał o tobie. Że będzie dawał ci poczucie z jednej strony bezpieczeństwa, bo on jest takim twardym, ale z drugiej strony będziesz czuła cały czas zagrożenie, że możesz go po prostu stracić. Taki mężczyzna jest z jednej strony fantastycznym partnerem do swojego do, do życia, bo może dać ci przygodę, której naprawdę ciężko zapomnieć, a z drugiej strony może dać ci niestety przykrość, którą też będziesz pamiętała do końca życia. Drugi typ. James Bond, agent zero zero siedem. To taki facet, przy którym czujesz się kobieco. Taki facet, przy którym czujesz się podziwiana. Taki facet, który jest w stanie popatrzeć na ciebie, a ty już wiesz, że to jest mężczyzna, którego możesz pragnąć. No właśnie, kim jest James Bond? James Bond jest takim mężczyzną, który ma w sobie e, takie cechy męskości, których bardzo, bardzo, bardzo oczekujesz. To mężczyzna, który z jednej strony lubi przygodę, ale z drugiej strony nie odrzuca kobiet. Nie, nie, nie. To jest mężczyzna, który te kobiety do siebie przyciąga. Problem jest jednak taki, że James Bond nie angażuje się emocjonalnie. Te kobiety są bardzo często zmieniane w jego życiu. Okej, wiemy o tym, że historia Jamesa Bonda jest tak długa, że pewnie musiałby żyć pięćset lat, żeby te rzeczy, które są w tych filmach, zostały zrealizowane w życiu jednego człowieka. Ale w każdym filmie e, zdarza się jakaś kobieta, e, a niestety w niektórych nawet kilka, z którymi James Bond ma bardzo mocne relacje intymne. I James Bond wcale się nie przejmuje tym, że odchodzi od którejś. Wcale się nie przejmuje tym, że któraś kobieta może cierpieć z jego powodu. Dobra, wcale to może jest za dużo powiedziane. Prawie wcale. Bo rzeczywiście są pojedyncze odcinki, gdzie gdzieś tam go to delikatnie dotyka. James Bond to facet, który jest niesamowicie dobrze skrojonym garniturze, który jest wypachniony, który wygląda jak milion dolarów, który podoba się kobietom, który jest ucieleśnieniem marzeń kobiety o mężczyźnie. Ale z drugiej strony jest to ucieleśnieniem antymarzeń w postaci takim, że całkowicie pozbawiony jest on uczuć, które możesz z nim stworzyć oraz związku, który może pomiędzy wami powstać. Kolejny fantastyczny człowiek, który na pewno z nim przeżyjesz najfajniejszą przygodę swojego życia, który będzie odkrywcą i będzie chciał razem z tobą odkrywać cały świat. Czyli nie kto inny jak Indiana Jones. Gość, który jest z charakterystycznym kapeluszem oraz batem, którym potrafi pokonać niejednego gościa z największym karabinem na świecie, największą maszynówą. Czołgi i samoloty nie są groźne, bo bat pokona wszystko. To jest gość, który jest nieustraszony, który będzie zawsze parł do przodu, ale z drugiej strony jest trochę Piotrusiem Panem. Jest niedojrzały. Jest człowiek, który nie potrafi dorosnąć i który cały czas dąży do tego, żeby osiągnąć coś, czego nigdy nie osiągnie, a jeżeli znajdzie jakąś jedną rzecz, szuka od razu drugiej. Nie potrafi się ustabilizować.
Nie da ci, chociaż stabilizacja, to mam na myśli to, że będzie w jednym miejscu z tobą, że pozwoli wam na rośnięcie, na rozrost, na budowanie waszej relacji. W związku z tym będzie to gość, który cały czas gdzieś będzie poza domem, cały czas będziesz się bała, czy on wróci następnego dnia, czy nie, no bo nie wiadomo, jak Indiana Jones poradzi sobie w kolejnej części. Swoją drogą chyba niedługo już piąta będzie, z tych takich najbardziej znanych oczywiście z Harrisonem Fordem. Zresztą uwielbiam Indiana Jonesa, ale nie wiem, czy byłby idealną postacią na związek z kobietą. Kolejny e, przykład to właściwie takich dwóch gości. E, jeżeli ktoś z Was oglądał Przyjaciół, ulubiony serial mojej żony, albo serial e, Jak poznałem waszą matkę, How I Met Your Mother po angielsku, e, z moją piękną dykcją. E, jeden to Joey z Przyjaciół, a drugi to Barney z Jak poznałem waszą matkę. To jest typ mężczyzny, który potrafią ci powiedzieć dokładnie to, co chcesz usłyszeć. Dokładnie w taki sposób, jakbyś chciała, żeby do ciebie powiedział i jakbyś e, oczekiwała tego. Jest taka scena w filmie Jak poznałem waszą matkę, kiedy to Barney e, wjeżdża na Empire State Building, czyli jeden z najwyższych budynków w Stanach Zjednoczonych, e, i podchodzi do e, samotnych kobiet i patrzy jej w oczy i mówi: on nie przyjdzie. Po czym te kobiety rzucają mu się na szyję, a on oczywiście wykorzystuje je. No i to jest typ faceta, który nie potrafi budować stałego związku. Musi mieć kolej, kolejną dziewczynę za kolejną. W przeciwieństwie na przykład do Indiana Jonesa, który może dałby sobie radę z jedną kobietą, ten nie dałby rady. A wręcz nawet on czasami się angażuje emocjonalnie i ta jego emocjonalność jest taka, że przelewa potem ją z jednej kobiety na drugą. Jest po prostu kobieciarzem, do granic możliwości kobieciarzem, ale będzie ci mówił piękne słówka, dokładnie takie, jakie chciałabyś usłyszeć. Ostatni punkt. Właściwie jest to związane z postacią filmową, ale również postacią biblijną. Nie tak dawno w kinach był, no nie tak dawno, już jakiś czas temu, film Samson. Z rok, może nawet z półtora roku. Kim jest Samson? Ham-, Samson jest herosem. Dla niego nic nie jest niemożliwe. Jest to typ zdobywcy, jest silny, ale też z drugiej strony nie jest okrzesany i do końca nie wie, czego chce w życiu. To mężczyzna, który nie potrafi dać sobie rady w relacjach. Dlaczego? Ponieważ no, film to troszeczkę inaczej przedstawiał niż jest w rzeczywistości, ale Księga Sędziów, polecam przeczytać historię Samsona. Samson jest gościem, który nie potrafi rozmawiać z kobietami. To mama, to jego mama przynosi mu kobiety. Przynosi mu, to jest tak trochę powiedziane na wyrost, bo właściwie Samson mówi, hmm, mamo, podoba mi się tam ta kobieta. Trochę w stylu Johnny'ego Bravo, nie?
Mamo, tamta dziewczyna mi się podoba. Co robi mama? Idzie do tej dziewczyny i mówi, od tej pory będziesz jego żoną. No i te kobiety się generalnie zgadzały. Samson jest facetem, który ma niesamowitą siłę. To trochę taki, można powiedzieć, nie obrażając oczywiście, taki trochę dres. Łysy, który nie do końca potrafi się wysłowić, taki trochę chłop, który po prostu swoją siłą prze do przodu. A jego siła jest przeogromna, bo potrafi naprawdę robić rzeczy, które nam się w głowie nie śniło. Na przykład tam zabija oślą szczęką e, dwa tysiące Filistynów i wiele, wiele, wiele innych tam rzeczy, które się dzieją. Co robi? On ma zasłonięte oczy. On chce budować relacje z kobietami, ale jest typem, który nigdy w życiu nie potrafi przejść z chłopca, który jest w krótkich spodenkach, aby stać się mężczyzną. Zostaje na pełnym, na, na pewnym poziomie rozwoju i nie idzie nic do przodu. Niestety, E, może on dawać e, nadzieję na zbudowanie relacji, a w rezultacie jest to facet, który jest całkowicie pozbawiony uczuć i emocji. Ostatni typ, e, który myślę, że jest niesamowicie ciekawym rodzajem mężczyzn. To chłopak, który w jakiś sposób jest wyjątkowy i, i który ma w sobie niesamowity potencjał, który jak widzisz takiego faceta, to chcesz go wyzwolić. To buntownik z wyboru. Buntownik z wyboru, czyli taki gość, któremu ym, nie podoba się dzisiejszy świat i stara się żyć inaczej. On nie chce go zmieniać. Może w niektórych częściach, ale generalnie on chce być sobą i żyć na swój sposób. E, ucieka od, od tego świata. E, to są osoby, które ym, mają, właściwie można powiedzieć, że one żyją w swoim świecie, do którego nikogo nie chcą wpuszczać. Ten świat jest ich tak hermetyczny, że kiedy zaczynasz go delikatnie otwierać, to on zamyka się jeszcze bardziej. A niejednokrotnie zamyka się tak, że już możesz go nigdy nie zobaczyć, bo po prostu znika z twojego życia. To są jedynie postaci, ale poniekąd każda kobieta chciałaby mieć takiego mężczyznę jak William Wallace, Bond, Indiana Jones, e, Joy, e, Barney, Samson, e, czy na przykład buntownik z wyboru. Ale z tymi wszystkimi najlepszymi cechami, które ci mężczyźni mają, a bez ich wad. Niestety, nie jest to łatwe. Nie jest łatwe znaleźć mężczyznę, który jest oczywiście tych wad pozbawiony, ale marzenia do tego, żeby budować i żeby wyciągać wnioski właśnie z tych mężczyzn, myślę, że są bardzo, bardzo cenne. Bo te cechy, które oni mają, to cechy, których pożąda większość kobiet na świecie. Więc jeśli jesteś facetem i trochę chcesz zbudować swoją siłę, bo czujesz, że jest ona za słaba, bo trochę chcesz się bardziej otworzyć na świat, to warto sobie obejrzeć te filmy, bo mogą dać one tobie dużo szerszy kąt widzenia, kąt czy tam wszystko widzenia. Eee, I dzięki temu Będziesz może trochę lepszym facetem. A ty, droga kobieto, możesz również obejrzeć te filmy, do których cię bardzo serdecznie zachęcam, bo mogą one pokazać tobie, że czasami, jeżeli dasz takiemu facetowi za duże zaufanie, to on cię może zranić. A to by było niefajne i by było bolesne. I warto to wszystko zrobić, żeby w końcu znaleźć tę odpowiednią osobę, takiego mężczyznę, herosa, który będzie uwodzicielskim e, poszukiwaczem przygód, który będzie nietuzinkowy i z którym będziesz mogła zmieniać świat. Życzę Ci tego z całego serca, żebyś wtedy w końcu mogła powiedzieć koniec bycia singlem, a Ty, żebyś mógł powiedzieć do niej, kiedy już staniesz się takim fantastycznym typem, koniec bycia singlem, no bo to jest kanał Koniec Bycia Singlem, a ja jestem Tomek i pozdrawiam Was z kawiarni Agere Contra. Chyba już ostatni raz z tego miejsca, bo ludzie się strasznie gapią przez szybę, jak do Was mówię i nie czuję się z tego powodu komfortowo. Co chwilę ktoś mi macha nawet przechodząc. Także serdecznie dziękuję i zmieniamy miejsce. Wiem, że co pięć zazwyczaj filmików gdzieś zmienialiśmy, ale następny tydzień nagrywamy gdzie indziej. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Dzięki za obejrzenie filmiku. Serdecznie zapraszam Cię, aby kliknąć subskrypcję pod tym filmikiem, albo żeby dać jakiś komentarz, łapkę w górę. Będzie nam miło wtedy nawiązać razem z sobą kontakt. Serdecznie zapraszam Cię też, aby wejść na stronę chrześcijańscy single kropka p l.